Cześć, Piotr Gmerek, H D T V Polska. Dzisiaj występuję dla Was w roli eksperta z N C plus i w tym filmie będę chciał Wam opowiedzieć, co to jest rozdzielczość cztery K. Rozdzielczość cztery K to fundament technologii Ultra H D, o której rozmawialiśmy w poprzednim filmie. Od tego elementu zaczyna się cała przygoda z obrazem najwyższej jakości, który przybliża nas do tego, co widzimy na co dzień gołym okiem. Im więcej pikseli na ekranie, tym bardziej wyraźny i szczegółowy obraz zobaczymy. Obserwujemy to już od czasu przejścia telewizji z S D do H D, które wydarzyło się w Polsce, jak pamiętamy, ponad dwanaście lat temu. To właśnie tam główną zmianą w obrazie było zwiększenie jego rozdzielczości. cztery K to kolejny krok, to aż cztery razy więcej pikseli na ekranie niż w przypadku rozdzielczości H D. Pamiętaj, że aby zobaczyć wszystkie szczegóły wynikające z zastosowania rozdzielczości cztery K, musisz siedzieć dość blisko ekranu, szczególnie jeżeli posiadasz telewizor o małej przekątnej. Im bliżej, tym więcej szczegółów dostrzeżesz. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat technologii cztery K Ultra H D, zapraszam do oglądania kolejnych filmów.